My jako miasto Łomża już realizujemy łąki kwietne w naszym mieście poprzez nasz zakład budżetowy M P K I M. Pojawiła się propozycja ze strony Fundacji Browaru Łomża, żeby taka łąka kwietna powstała na bulwarach łomżyńskich. Jest to ciekawa forma, alternatywa dla trawników, ale w szczególności też atrakcyjna forma edukacyjna dla młodzieży. Bulwary to miejsce uczęszczane przez i seniorów, ale i przez młodzież. Zresztą Łąka Kwietna będzie w pobliżu placu zabaw, więc mamy nadzieję, że też taki wymiar edukacyjny tutaj zostanie rozpoczęty i też dziadkowie przychodzący ze swoimi wnuczkami będą pokazywać poszczególne rośliny, kwiaty, które są tutaj i też edukować młodych właśnie w zakresie edukacji.
Panie prezydencie, takich ekologicznych rozwiązań w Łomży jest już kilka. Mamy na przykład domki dla jeży, ale też w planach będzie miejska pasieka.
Miejska pasieka, też przystanek zielony, który w ramach budżetu obywatelskiego chce zorganizować grupa mieszkańców Starego Rynku, więc takie inicjatywy jak najchętniej wspieramy. Jako miasto jesteśmy otwarci na takie alternatywne formy właśnie w zakresie edukacji. Dzięki temu pokazujemy, że dbamy o naszą przyrodę, dbamy o klimat i też edukujemy, bo Łąka Kwietna to też ma bardzo mocny wymiar edukacyjny i mam nadzieję, że takich łąk jeszcze będzie w Łomży dużo więcej.
Dzisiaj będziemy sadzić trochę roślin, które są już gotowe i kwitnące, ale przede wszystkim będziemy siać łąkę kwietną. Część z niej w Łomży już jest wysiana, a tuż obok mamy poletko pokazowe i będziemy uczyć, jak to robić.
Co łąka, łąka kwietna? Dlaczego, dlaczego one powstają? Dlaczego tutaj propagujecie właśnie takie rozwiązania, takie zielone rozwiązania?
To jest piękne, praktyczne i ekologiczne rozwiązanie dla miast. Już zdążyliśmy się zorientować, że trawniki nie mają za dużo zalet dla przyrody, ale łąki je mają w porównaniu do trawników. Łąki dostarczają pożywienia dla owadów, schronienia dla nich, dla innych zwierząt, pomagają zatrzymywać wodę w miejscu opadu i mają wiele zalet, o których nawet dopiero się uczymy, czyli na przykład oczyszczają powietrze.
A jakie rośliny, jakie rośliny najlepiej się sprawdzają przy takich łąkach, czy w ogóle takich ekologicz-, ekologicznych rozwiązaniach?
Mamy dwa rodzaje łąk. Pierwszy to jest jednoroczne, a drugi wieloletnie. My jesteśmy jako fundacja na etapie propagowania tych wieloletnich, bo to są rodzime rośliny, które trwają, żyją wiele lat i y, wymagają minimalnej pielęgnacji, a dają maksymalne korzyści dla środowiska.